Hello guys and welcome to the channel, z tej strony Oskar z kanału The Player i witam w kolejnym odcinku kariery Crystal Palace. Right, na początku odcinka chciałbym zachęcić Was do subskrybowania i zostawienia łapki w górę, żeby podpromować trochę ten kanał, żebyście nie zapominali o subskrypcji. Right, przechodząc dalej, chciałbym Wam ogłosić zmiany trochę w tej karierze, ponieważ żeby to trochę szybciej szło wszystko. Bo jak widzicie, to jest już chyba 9. odcinek, jak się nie mylę, i mamy 23 wrzesień 2023 dopiero. Więc, żeby to trochę przyspieszyć, żeby te sezony szły prędzej, to będziemy co drugi mecz symulować, co drugi mecz, Jezu, nie co drugi mecz, co drugi odcinek będziemy symulować mecze, więc w dzisiejszym odcinku, znaczy symulować z podglądem. W tym odcinku bez podglądu symulujemy Fulham, Tottenham i United. Może jeszcze Newcastle, Newcastle, Jezu, może jeszcze Nottingham, zobaczymy. Następnie w następnym odcinku będzie Newcastle, Tottenham i Burnley, ale nie wiem, które z nich będziemy symulować z podglądem. W każdym bądź razie dzisiaj bez podglądu na mecz. Przejdźmy dalej. Postarajmy się w końcu wygrać jakiś mecz w Premier League. Od nas gorsze chyba tylko Bournemouth, z tego jak patrzyłem na tabelę. Tak, tylko Bournemouth. Bournemouth nie ma ani jednego punktu, ale i tak my mamy gorszy bilans bramkowy i no bywa, nie? Oni i tak strzelili więcej bramek od nas. Zobaczymy, ślub, zobaczymy. To jest Fulham, 11 Fulham, jak najbardziej według mnie możemy spróbować coś z nimi zdziałać. Zobaczmy raport, kogo oni mają. Raul, William, Andreas, Pereira, Wilson, Palhinha, Reed, Robinson, Rim, Basi, Castani, Benda. No ja myślę, że mamy lepszą drużynę, ale po naszych wynikach to chyba tak nie jest. I zobaczmy jeszcze zarządzanie drużyną, czy chcę tu wprowadzić jakieś zmiany. Na pewno nie chcę, żeby Henderson zagrał. Sorry Henderson, to co ostatnio robiłeś na bramce to było okropne. Więc Johnston, witamy w pierwszym składzie na najbliższe dwa mecze, a później zobaczymy. Później chyba wrócimy do Hendersona, ale trzeba mu dać taki znak, że ej stary, nie masz tu murowanej bramki, obudź się. Więc tak, Johnston, Colwill na ławce chyba że dajmy Richardsowi szansę na ławkę. Holding na razie nie. Hold your horses, Holding. A my możemy przejść do meczu, bardziej do szybkiej symulacji i 3-2. Mamy pierwszą wygraną w sezonie. Let's go! <laughs> Może po prostu nam w tych podglądanych symulacjach nie idzie, bo tu wygrywamy na spokojnie 3-2. Olise z pierwszą bramką w 16 minucie, potem w 46 Robinson, w 53 Werner, w 74 Arda, no i potem 86 Raul, ale to już było bez znaczenia. Wygrywamy 3-2, widzowie. Wygrywamy w 3-2 w pierwszej wygranej naszej, chciałem powiedzieć, ale to by nie miało trochę sensu. Znaczy z jednej strony ma, z drugiej nie. I wychodzimy ze strefy spadkowej, mamy 4 punkty. Może to nam jakoś pomoże. Zobaczymy. Ślub tam. No. Teraz Carabao Cup z Tottenhamem. Nastawiałbym się raczej na przegraną. Ciągle Johnston na bramce, bo jeżeli wygramy te dwa mecze, no to może po prostu to wina Hendersona była i może Johnston powinien tu grać, ale zmęczeni są nasi piłkarze, a ponieważ nadchodzi gra z United w Premier League, a z Tottenhamem i tak nie mamy szans za dużo, to dam po prostu nagrać się tym, co nie grają za dużo, wiecie? Ja już tutaj nie będę nawet walczył o wygraną, ja oddam im tą wygraną, ale najwyżej zagrają sobie nasi piłkarze. Holding, Richards niech tu wskoczy. Tomkins, no sorry, nie? No, nawet tutaj nawet nie wyjdziesz. No nie wiem. Riedewald i Neil niech wyjdą. Nie, wyjdziemy totalnie rezerwami, nie? Spokojnie. Jakby nie chcę po prostu męczyć naszych piłkarzy. Lalanę dajmy, czemu nie? Odoson, Edouard. Na ławce jeszcze niech się Nathaniel niech się w pierwszym składzie znajdzie. Na ławce za to może się znaleźć na ten Tomkins, Shaqiri. No dobra, dobra, nastawiamy się na przegraną tutaj. To jest Carabao z Tottenhamem, jakby tu nie liczyliśmy na nic dużego. I w karnych dopiero, okej, okej. Pomimo wystawieniu tak słabej drużyny dopiero w karnych, okej, ja to przyjmuję w ciemno. Lallana i Edouard spudłowali swoje karne. U nich Morata, więc ciekawie. A normalnie strzelił Edouard i Lallana. Kongratulacje, no super, że strzeliliście. My przechodzimy dalej, dosyć szybko, to widzicie, od razu idzie szybciej, od razu mamy już koniec września pomału. Szybciej możemy cokolwiek zrobić, a co jakiś czas możemy wrzucić tę symulację z podglądem, a tak to widzicie. O wiele szybciej nam idzie, o wiele szybciej przebrniemy przez to. A teraz Manchester United. Manchester United, który w składzie ma Rashforda, o widzicie, nie wiem, czy widzicie ten glitch w lewym górnym rogu. Oni czego nie naprawili od premiery gry, nie?
Super, super. Ale wracając, Rashford, Højlund, Antony, Fernandes, Amrabat, Mount, Malacia, Martinez, Lindelof, Dalot, Heaton. Heaton na bramce, powiadacie? Aż tak bardzo nas nie docenia? Heaton. Tom Heaton. No dobra, to możemy wygrać nawet z Manchesterem United. Jeżeli wygramy z United, to będzie super i to znaczy, że po prostu te symulacje nasze są takie coś na rzeczy. Ale jest Henderson. Oczywiście już niech wróci, zobaczymy, jak się spisze. Jeśli to przegramy i to tak potężnie, no to Johnstona znowu się wrzuci. W tym meczu zamiast Chaloba niech Colwill wyjdzie. A poza tym zmian chyba nie widzę żadnych. No Johnstona dajmy na tą ławkę. Tomkinsa, przepraszam, dajmy na ławkę. Czemu nie? Jordan też niech idzie na ławkę. I zobaczmy. Zobaczmy z Manchesterem United. 3-1. Wygrywamy, no bo Heaton u nich wyszedł, tak? Dobrze rozumiem? Tom Heaton. Co u nich się... Czy dostał ona na jakąś kontuzję? A i tak jakby dostał, no to mają Altaja. Czemu Altaj nie grał? Co tu się stało w Manchesterze? <laughs> Aż tak nas nie docenili i 3-1 z Manchesterem United. Let's go! 3-1. Manchester United. Mitchell, Rashford, Schlupp, Werner. Werner dał nam ducha nowego w tą drużynę. Wepchnął tutaj tak nas, wiecie, tak dodał tej energii. Dodał tej energii, dodał tej pozytywności do naszej drużyny, tej mentalności zwycięzcy. I wygrywamy 3-1 z Manchesterem United. No super, ja jestem zadowolony. Ja jestem zadowolony, ja nie mam co tu dodać. Jak najlepiej nam idzie. I to pokazuje, że serio nasze złe wyniki mogły być wynikiem, jakkolwiek to brzmi, tych symulacji z podglądem i może tam EA po prostu coś skopało, nie byłbym zdziwiony. <laughs> 3-1 z Manchesterem United, idziemy w górę. Może już nie ma walki chyba, jest ciągle walka o utrzymanie, ale może możemy liczyć na coś innego, na coś lepszego. Możliwe, jest taka opcja. Chalobah 77, super. W ogóle tu chciałbym Lallanę, sorry, ale Shaqiriego tu wrzucimy w to miejsce. I tak, zobaczmy statystyki dotychczas, bo ja jestem zaskoczony tym, że tak wygrywamy teraz. Na 4 mecze, 4 bramki, 1 asysta Wernera. Super transfer, spłaca się jak na razie. Edouard też postanowił, że ej, ja się może... Chociaż to są w Carabao, to nieważne. W Premier League nie strzelił ani jednej bramki i ma okropną średnią 5,70, ale w Carabao, tak. W Carabao ma 3 bramki, to już nie podwyższy tego, ale Szacun, 3 bramki, asysta w Carabao. Ayew, dwie brameczki, obie w Carabao. Lallana, dwie brameczki, obie w Carabao. Mitchell z brameczką w Premier League. No dobra. Czyste konta, no to tam... No. Idzie nam okej w tym odcinku. Idzie nam super, powiedziałbym, w porównaniu do poprzednich. Może coś jest zgliczowanego z tą symulacją, z podglądem. My teraz przejdźmy do meczu z Nottingham. Nottingham Forest. Kogo tu mają? Hudson, Origi, Strefezza? Nie znam niestety Strefezzy. Andrzej Santos, Dominguez, Orel Mangala, Nuno, nie pamiętam, Tavares chyba miał, Felipe, Worrall, Montiel, Odysseas. No to czemu Odysseas? To jest Vlachimodis po prostu. Na ławce Sangare, Arier, Niakate, Turner, Awoniyi, Wood i Elanga. No dobrze, dobrze, też jak najbardziej możemy wygrać. Już się odbijamy od tego dna, od tej mentalności przegrywów i idziemy w górę, idziemy w górę. Może, serio, ja nie wiem, czemu tak jest. Może właśnie te jej coś zrąbało, albo po prostu nasza drużyna nagle postanowiła, ej, dobra, my teraz będziemy grać dobrze. Z ławki Ślub jest za bardzo zmęczony, więc nie wiem, Riedewald. Dobra, dałem Lallanę, to niech będzie Lallana. To niech będzie Lallana. Mitchell, Chalobah, Guehi, Diakite, Anderson. No ja tu mało rotuję tą drużyną, ale po co rotować coś, co działa obecnie, tak? Możemy Chalobaha zmienić na Colwilla, żeby trochę Colwill też grał. I zobaczmy. Nottingham? 2-2. Ja to biorę, tak? Jakby w porównaniu do naszych poprzednich wyników, ja to biorę w ciemno. Lerma, Mangala, Santos i Werner. Mi to nie przeszkadza. Werner strzela w każdym meczu jak na razie. Co jest super. I z powołaniami Johnston, Guehi, Eze, Henderson, Werner, Olise, Ayew i Richards. No dobra. Dobra. Johnston gratuluję i Guehi i Eze oczywiście, ale Johnston najbardziej mnie szokuje tego powołania do Anglii. Gratuluję. Nie zauważyłem waszych wiadomości o tym, że chcecie grać. Przepraszam. I co? To jest o wiele krótszy odcinek, tak? O wiele krótszy, ale zapraszam do kolejnego odcinka. Udało nam się wygrać z United. Udało nam się, zobaczymy na kalendarz, zremisować z Nottingham. Udało nam się wygrać z Fulham i z United. W karnych dopiero z Tottenhamem, co jest osiągnięciem w porównaniu, jak widzicie, nasze poprzednie wyniki w Premier League. Może rzeczywiście coś jest popsute z tą symulacją, z podglądem. Będę musiał na ten temat poszukać w internecie. Jeżeli serio tak się okaże, przenosimy się po prostu na symulację taką, tak jak dzisiaj całkowicie.
Evans pomija mnie. Johnston, nie marudź. Grałeś dwa mecze ostatnio. To nie ja jestem trenerem. Jeśli zdaniem trenera tak najlepiej będzie dla drużyny, w takim razie nie mam więcej pytań. No dla mnie tak jest najlepiej dla drużyny. Odsunąłem Hendersona na dwa mecze. Może go to tak trochę obudziło. Na trzy mecze nawet, przepraszam bardzo. Może to go obudziło trochę Hendersona. W jakiś sposób. No Henderson na razie ma okropną średnią w Premier League i no Johnston, dostaniesz swoje szanse, obiecuję ci, tak? Będziesz walczył o tą drużynę. A jeszcze z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku kariery Crystal Palace. See ya!